Cześć, witajcie. Ja jestem KhnGame, a oto kolejny odcineczek z League of Legends, którego dłuższy czas nie było na moim kanale. Zapraszam Was do obejrzenia rozgryweczki na Twisted Triline. Mapa trzy na trzy. I dzisiaj postanowiłem sobie zagrać Caitlyn. Także robimy full A D. Hmm. Gramy A D-kiem ze mną standardowo już chyba bardzo często, kiedy nagrywam, kiedy mam ochotę nagrać. Często zdarza się to, iż Jax trafia do mojego teamu, tak też właśnie stało się dzisiaj. Ostatni film z Lola mieliście dostępny ponad tydzień temu. Graliśmy Gangplankiem na arenie treningowej. Bardzo, bardzo mi się spodobała ta arena. Na pewno jeszcze takie filmy się pojawią. O, ze mną Nasus, Jax, przeciwko Riven, Kaiserowi i Nocturne.
Pojawiły się stwory.
Także będziemy tutaj ostro musieli się napracować. Wychodzi na to, że ja pójdę top. Tak mi się wydaje, chyba że Nasus. Nie, Nasus nie ma ochoty pójść na tego topa. Skoczymy szybko na top i pierwszy chyba odcinek, pierwszy raz będziecie widzieć, jak mi to wychodzi na tym line'ie.
Ruszam na miejsce zbrodni.
No tutaj będziemy mieli przewagę nad tym Rivenem, Ravenem, czy jak on się tam nazywa. Jesteśmy zasięgowcem, jedyne czego mogę się bać to tych jego podskoków bardzo szybkich.
Bum. Pierwsza krew.
Poza tym, no i
Przeciwnik pokonany.
poza tym nie będzie chyba większego problemu. No, biegnij, biegnij, Jax.
Ołtarze odblokują się za trzydzieści sekund.
Hmm, zdąży nam tutaj skutecznie uciec.
Przepraszam, chłopcy, futrzaste kajdanki zostawiłam.
No dawaj, Jax.
Przeciwnik pokonany.
Jest, jest nasz. Wracam na naszego line'a. Za chwilę altary powinny się odblokować.
Zobaczyć sztuczkę?
Może od razu przejmę go.
Ołtarze zostały odblokowane.
Równe trzy minuty otwierają się te dwa portale. Jeden jest od mojego respa, drugi jest od respa przeciwników.
Spudłować? Nigdy w życiu.
Nocturne zdobył pierwszego bloda. Mam nadzieję, że go tutaj ostro nie nafidują nasi.
Bądź czujny jak pies podwójny.
Co do mojego kanału. Ostatnio mogliście obejrzeć u mnie dwa nowe filmy, które jeden jest delikatnie bardziej udany od drugiego, ale obydwa są godne polecenia.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Nagrywałem z dwojgiem moich znajomych. Myślę tutaj o pani Setce oraz Dezetroniku.
To spluwa sprawiedliwości.
Setka prowadzi swój kanał na YouTube. Gra w przeróżne gierki od Battlefielda po Need for Speeda. Także możecie sobie wejść i zobaczyć. Serdecznie pozdrawiam Setkę. I tak jak mówiłem, dwa odcinki. Z Need for Speeda razem z Setką, z
Przeciwnik pokonany.
Battlefielda razem z Dezetronikiem. Te dwa odcineczki możecie znaleźć na moim kanale.
Wielu złoczyńców, a tak mało czasu. Mam odpowiednie narzędzia. Przeciwnik pokonany.
Ktoś go dobije? Aj, niestety te miniony nie dały rady go dobić. Włączył sobie swoją osłonę. Tak trochę błąd popełniłem, ponieważ bardzo blisko mnie dobiegł.
Bądź czujny jak pies podwójny.
Było to delikatnie nieprzyjemne. Teraz się przeniesiemy szybko na resp. Nasze miniony już tam napierają na turet. A ja sobie kupię item. Item. Item musi być. No oczywiście budki. Szybkość ataku zwiększona.
Jasne.
Mordę zginie. Giń, Mordekaiserze, giń. S S.
Seryjny zabójca.
Nasz zszedł z line'a. Yy, nasz. Mój przeciwnik zszedł z line'a. O, już się pojawił znowu.
Ja? Pudłować? Nigdy w życiu.
Taką sobie tutaj osłonę przeciwko niemu zrobię. Będzie musiał się ostro nastarać, aby yy, namęczyć, aby to skutecznie omijać.
Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy?
Ruszam na miejsce zbrodni.
Hmm, czyżby pancerz kupił sobie? Dużo życia ma.
Pora na pojedynek?
No i nie trafiłem go, tak chciałem zahaczyć o miniony.
Mam go na celowniku. Spokojnie.
A, zużyjemy to ulti, a co tam nam nie zaszkodzi. No i delikatną mm, lukę mu zrobiłem od góry między tymi naszymi pułapkami.
Zbadaj. Uwielbiam dobrą.
I tak właśnie uciekniemy. Czwóreczka, życie. O, się w krzaczory schował.
Bądź czujny jak pies podwójny.
Dobrze, że nasi S S napisali. Bym zapewne zginął.
Mam odpowiednie narzędzia.
Kurczę, mnie czaskają te golemy. Kurka wodna i brakuje mi teraz tego ulti, które zużyliśmy na tego Rivena tam.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Może delikatnie uda się spuszować.
Na tropie. Jasne.
No, tak na razie testuję, ile to ulti może im zabrać w tym momencie. Nie jest to duży damage. dwieście pięćdziesiąt plus dwadzieścia dziewięć
Ja? Spudłować? Nigdy.
obrażeń fizycznych. Będzie trzeba szybko sobie skombinować dobry item.
Ruszam na miejsce zbrodni.
Do tego jak najwięcej minionów. Znowu taki przypał z tym moim, mm, z tą strzałą wzmocnioną, znowu nietrafione.
Jasne.
Aj, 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 aj. Tutaj fight, Jacksior, Jacksior. Niestety nie pomogę tobie, kolego, bo praktycznie go tylko smeram. Zrobimy sobie Phantom Dancera oraz yy, krwawe ostrze.
Na tropie.
No już uciekaj mi z tego line'a, moją farmę bierzesz.
Aj, przejęli nam altar.
Ja? Spudłować? Nigdy w życiu.
No ale wygrywamy i to całkiem ładnie, bo sześć do jednego.
Tak wielu złoczyńców i tak mało czasu.
No już krytykala zaczęły wchodzić. No panowie, mordę czy nocturne?
Spadaj.
Ani ten, ani ten.
Spustoszenie! Nie!
No, nie zdążyliśmy użyć naszego ulti. Może teraz.
Udało ci się zabić wroga. Uwielbiam drąg.
Skradliśmy praktycznie tego fraga. No ale dobrze wiedzą, że potrzebuję ich. Jeżeli nie dostanę feedu, będzie lipa.
Mam odpowiednie narzędzia. Chcesz zobaczyć sztuczkę?
No, aj. Ależ mu śmignął tymi ostrzami. Nasus jest delikatnie nafidowany cztery na dwa.
Bądź czujny jak pies podwójny.
I trzy asysty.
Na wprost. Przepraszam, chłopcy, futrzaste kajdanki zostawiłam w domu. Chcesz zobaczyć sztuczkę?
Udało się ładnie pocisnąć mordę Kaisera.
Oto długa spluwa sprawiedliwości.
Aj, no niestety. Za słabiutkie mamy to ulti.
Koniec serii. Pora na pojedynek? Udało, udało ci się zabić wroga.
Jest, zniszczyliśmy. Aj, Kaiser nas zje w tym momencie. Odpalił na nas swoje ulti. Zdobył ducha mojego.
No dajesz, dajesz Nasus. No jak fajnie odrodziło mu się życie i przyspieszenie tutaj. Jak możecie zauważyć też ten portal tutaj środkowy, co przyspieszał z pierwszym patchem, z pierwszą zmianą, on przyspieszał każdego, który tam przebiegł.
Bądź czujny jak pies podwójny.
W tym momencie na niej się pojawia taki magiczny czerwony, czerwony krzyżyk, który po zebraniu jego leczymy się oraz przyspieszamy i
Jasne.
cała grupa przebiegająca nie dostaje tych właśnie bonusów, tylko ta osoba, który, która zgarnie. Także tutaj fajna zmiana.
Kto nie chciałby mieć w dłoni spluwy?
Ja już tutaj uciekam, pingują mnie i to ostro. Widzicie, Riven.
Mam go na celowniku. Mam odpowiednie narzędzia.
Dwóch u mnie na linii. Biegniemy, biegniemy do naszych.
Zbadajmy to.
Jacksior gdzieś się tam zapuścił. Kurde, zgarnął ten pocisk.
Pora na pojedynek?
Taki ogarnięty typ.
Ruszam na miejsce zbrodni.
No uciekam, uciekam.
Ja?
Mordekaiser już nas nie dogoni, nie dogonisz mnie.
Spudłować? Nigdy w życiu.
Strasznie nadpobudliwy jest ten typ grający Nasusem. No już mega spam pingiem, mega spam na czacie.
Ruszam na miejsce zbrodni.
Hmm. Dobra, wracamy na top. Bot prawie zjechany.
Bądź czujny jak pies podwójny. Na tropie.
Trzeba trochę tego topa hmm, pocisnąć.
Mam odpowiednie narzędzia.
Siedzi w krzaczorach. Nocturne, jeszcze Nocturne. Przebiegł.
Tak wielu Twoja drużyna, drużyna zniszczyła wieżę. Nie mogą pozostać bez
Aj! To był błąd.
Uwielbiam dobrą pogoń.
Dobrze, dobrze, Jax. Jax wpada w teamfight. I teraz jedziemy mm, Mordekaisera.
Ja? Pudłować?
Aj, chciałem ulti odpalić. Skraść go sobie. Nie wyszło.
Oto gwiazda
Tak, tak, ciśniemy wieżę. <clears throat> Riven już się odrodził.
Udało ci się zabić wroga.
Jest nasz. Yy, podpalił nas. Uciekam. Aj, spaliliśmy się. To mu się udało w tym momencie, ale już mamy lifesteala, mamy więcej damage'a, teraz tylko Phantom Dancerem, a może ten i ten złożę. Zobaczymy jeszcze. Wszystko wyjdzie w grze. Za chwilę się okaże, że Mordekaiser będzie miał na tyle pancerza, że będzie coś trzeba kupić na przebicie jego odporności, yy, przebicie pancerza. No i gdzieś tutaj się kręcą alter nasz. Jax tutaj od razu wpada.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Pokonany. Seryjny zabójca. Ja? Pudłować? Nigdy w życiu.
Tego bota można byłoby zjechać w końcu. Chodź, Nasus, chodź. Aha, cofasz się. A nie, bot jest zjechany. Hmm. Zakręciłem się jak słoik, delikatnie.
Bądź czujny jak pies podwójny.
Ruszam na miejsce zbrodni.
Hmm, dziwnie, dziwnie to wyglądało, chyba jakiś mały lag był. Lub coś w tym stylu.
Uwielbiam dobre.
No uważaj, chłopie, uważaj. Nocturne nam tutaj podbija, ty się przenosisz.
Na tropie. Ja przebudziłam się. Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Jest kolejny nasz. Aha, tu Nocturne jeszcze. Spójrzcie, spójrzcie, jak on będzie ginął za chwilę.
Mam odpowiednie zadanie.
Przyspieszyliśmy.
Zbadajmy to. Udało ci się zabić wroga.
I teraz Profragans. Pięknie. No ale już tam mm, creepy mi jadą top, także szybciuteńko na farmę. No nas, przyjacielu, zejść na dół.
Chcesz zobaczyć sztuczkę?
No i zjadł nam farmę.
Przepraszam, chłopcy, futrzaste kajdanki zostawiłam w domu.
Dobra, cofniemy. Dancera kopiemy. I przeciwnikowi w dupę nakopiemy. Tak, starczy hajsu, hajs się zgadza. No już widzicie, mój kolejny cel. Tak, tak, mój kolejny cel hmm, to będzie ostrze nieskończoności.
Jasne. Sojusznik pokonany.
No, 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 Nasus, Nasus, Nasus.
Na tropie. Seryjny zabójca. Ruszam na miejsce zbrodni.
Wow, wow, god damn it. Nie zjesz mnie. Chyba, chyba, chyba mnie nie zje.
Bądź czujny jak pies podwójny.
Jest, uda się przeżyć. Uff. Zrobiło się gorąco przez moment. Ile ty masz, chłopaku, tego A P? sto siedemdziesiąt już masz. No ładnie.
Uwie.
No tutaj Jax wpada i robi mm, psiapsim. <laughs>
Ja?
Kto oglądał mój film z Battlefielda trójeczki z T Z-Tronikiem, będzie wiedział, o co chodzi w psiapsim.
Spudłować? Nigdy.
Mam odpowiednie narzędzia.
Armia creepów została unicestwiona.
Bądź czujny jak pies pod wójtem.
Nic tylko zniszczyć turet. Już jeden i pięćdziesiąt jeden setnych prędkości ataku.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Także tureciki padają. Ładnie, szybciutko. Krity wchodzą. Jest pięknie.
Zbadajmy to. Spustoszenie.
Oj, odbiłem się w ścianę.
Nie do powstrzymania. Na krok.
No, gonisz go, gonisz go, goń go, Nasus. Dobra, nie ma sensu. No, ostry push.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Chłopcy, trzasnę kajdanki zostawiłam w domu.
No i taki właśnie był efekt kooperacji Jaxa, Nasusa i Caitlyn. Mieliście przyjemność odwiedzić kanał K H N Game i zobaczyć odcineczek z Lola na trzy versus trzy, czyli Twisted Triline. Jeżeli się spodobało, dajcie znać w komentarzach. Im więcej komentarzy, tym oczywiście lepiej i wiem, że jest dla kogo po prostu tworzyć takie coś, odcinki nagrywać, brać czynny udział w budowie YouTube'a. Z tej strony mówił Kamehan K H N Game. Na razie, trzymajcie się ciepło. Cześć.